Dzień dobry, ja nazywam się Blanka Łokuciewska i ze mną jest dzisiaj...
Roxana Kullas i jesteśmy z klasy pierwszej B dziennikarsko-artystycznej.
Ja dzisiaj chciałabym się Roxanę zapytać o chór, w którym uczestniczy. I może takie pierwsze pytanie na wstęp. Masz jakąś historię z tym? W zasadzie, czy twoja przeszłość się wiąże jakoś z tym śpiewaniem? Skąd pomysł na dołączenie do chóru?
Um, no to może, może najpierw tą historię powiem, że ja po prostu od małego bardzo lubiłam śpiewać i bardzo dużo śpiewałam, bardzo dużo. I śpiewałam z moją mamą, która też bardzo, bardzo lubi muzykę i puszczała mi różne utwory z lat dziewięćdziesiątych i w ogóle tego typu piosenki.
A twoja mama w dzieciństwie też coś uczestniczyła?
Chyba tak, chyba tak.
Uczestniczyła? Śpiewała w czymś?
Tak mi się wydaje. Że może mi się wydaje, że chyba właśnie w gimnazjum albo w liceum śpiewa, nie wiem. Musiałabym się jej jeszcze dopytać. Um, ale no i w podstawówce potem um, zaczęłam śpiewać i najpierw dołączyłam do takiego mini zespołu, który utworzyła <clears throat> nasza pani od biblioteki. I to były takie dzieci, dzieci no, z od jeden do trzy, tak wiesz, no takie, takie mniejsze. I potem w czwartej klasie dołączyłam do chóru szkolnego. No i w liceum, jak tutaj przyszłam, to się zastanawiałam, czy, no nie wiem, czy jest jakiś chór, czy są jakieś, nie wiem, zajęcia muzyczne. I tam podpytywałam, podpytywałam. No i się okazało, że są. No to na początku usłyszałam, że są jakby przesłuchania.
Mhm.
To się przestraszyłam, mówię, nie, no na pewno mnie nie przyjmą, przecież nie pójdę na to przesłuchanie. No i nie poszłam. No, <clears throat> ale to chyba było, ale jak dołączyłam, to było tak, że chyba jednego dnia, <clears throat> chyba właśnie przed biologią albo jakoś tak, podeszła do mnie Zuzia z naszej klasy i powiedziała, no nas nie będzie na biologii, bo my idziemy na chór. Ja tak na nich patrzę, idziecie na chór, nie będzie was na biologii, nie będzie was na pytaniu. Ja też chcę iść. No to chodź. No i się tak zestresowałam, mówię, nie no dobra, ja nie idę, tak wiesz, to nie, to taka luźna propozycja.
Mm.
No ale ona mówi, no to chodź, pani się przecież przyjmę, przyjmie. A ta pani na muzyce mi się wydawało, że ona jest taka straszna, w sensie, że nie wiem, nakrzyczy na mnie czy coś takiego, no, początek roku. Um, a jeszcze jej tak nie znałam. No ale Zuzia mnie tam po prostu jakoś zaciągnęła, no to stwierdziłam, no dobra, no to pójdę. No i poszłam i no, no jakoś się udało. No pani powiedziała, że no mogę przyjść. No i nie zrobiłam przesłuchania, tylko po prostu wzięła mnie od razu, co było dla mnie trochę szokiem. Ale <clears throat> no ale jestem, jestem i, i cieszę się, że jestem. I tak, to chyba tyle.
No to super. To może teraz takie pytanie odnośnie naszego chóru szkolnego. E, czy potrafiłabyś wymienić, kto jest w tym chórze, albo chociaż z których klas mniej więcej, tak żeby jakby zobaczyć, jaki jest przedział wiekowy i kto to prowadzi?
Mm. Prowadzi to nasza nauczycielka muzyki, pani Marta Jundził. Um, I jest tam, <clears throat> Jezu, teraz nie jestem pewna, czy dziewięć czy dziesięć osób, ale są z klas pierwszych, pierwszej A, pierwszej B, Jedna, jedna jest dziewczyna z Biolchemu, tylko teraz nie pamiętam którego, czy z tej pierwszej C, czy tam G, czy co. E, są też osoby z drugich klas, z trzeciej chyba nikogo nie ma, ale nie wiem, czy teraz, czy nie wymienię, dobra, parę osób mogę wymienić, ale nie wszystkich pamiętam.
No to masz twoich znajomych.
No to <clears throat> na pewno jest e, Roxana Kullas, e, Natalia Zydlarska, Zuzia Górna, Nicole Pawlak, Zuzia Wieczerzak, jest Amela też z klasy Zuzi Wieczerzak, um, jest Amelia z Biolchemu, jest Amelia jeszcze z innej klasy, są jeszcze dwie chyba Zuzie, albo Amelie, nie wiem, to jest skomplikowane. I Marcelina na pewno jest, Marcelina z mojej klasy naszej.
No.
No tak średnio pamiętam, ale parę osób jest.
No, ale trochę osób jest, z tego co słyszę, także no, dosyć rozbudowane.
Tak.
Yy, widzę jeszcze, e, przygotowujecie się do czegoś teraz? Będziecie gdzieś śpiewać?
Tak, będzie y, chyba dwudziestego czwartego kwietnia, z okazji dnia trzeciego, trzeciego maja będziemy śpiewali trzy piosenki. Jest taki kraj, Rotę, no i hymn. I a propos właśnie Roty, to ja po prostu pani, ja przyszłam wczoraj na próbę i pani mówi, że śpiewamy Rotę w dwugłosie. Ja się tak na nią patrzę i w dwugłosie Rotę, że byłam taka przerażona, że o Jezu, nie, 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 nie. I pani do mnie, no to może dołączysz do altów. Ja mówię, no altów, dobra, to nie będzie ciężko, no bo alt to alty, nie, ja ogólnie śpiewam altem. No ale usłyszałam, jak śpiewają soprany, mówię, Boże, a jeszcze Agata z naszej klasy chodzi.
No.
E, Machowska.
<laughs>
I właśnie ona tam jest w sopranach i jak ja usłyszałam, jak one śpiewają, ja sobie pomyślałam, że ja całą uroczystość będę tak stała i przymykała sobie ucho, bo żeby mnie nie słyszała, bo to mnie będzie strasznie dekoncentrowało. Um, <clears throat> I mówię, no dobra, to nie będzie ciężkie te alty. No ale jak pani nam pokazała, co to będzie, no to stwierdziłam, że się przeliczyłam, bo porażka.
No.
Ale damy radę, damy radę.
Tak, no to trzeba być e, dobrej myśli.
To dobrze.
A może masz jakieś e, śmieszne historie związane z chórem? Nie wiem, coś wam na przykład nie wyszło i wyszło śmiesznie?
Um, to jak, nie wiem, czy teraz, nie jestem pewna, czy czegoś nie przekręcę, ale jak było chyba jakieś tam, jakieś tam lecie szkoły na początku roku, to mieliśmy śpiewać <clears throat> różne takie morskie, takie szanty.
Mhm.
I była taka piosenka, Piąty bieg. I na próbach była taka sytuacja, że no ciężko było z tymi próbami, bo byli aktorzy, byliśmy my i ciężko było to połączyć. I mało tą piosenkę ćwiczyliśmy. I ćwiczyliśmy tylko dwie zwrotki i refren. I trzeciej nie ćwiczyliśmy w ogóle. W sensie każdy ją tam znał, bo na próbach pani coś tam wspominała, ale końcowo miało jej nie być.
No i ym, no jest wszystko super i tego samego dnia nam <clears throat> zostały jeszcze trzy próby może do występu i się dowiedzieliśmy, że w ogóle szyki się pozmieniały. Inne piosenki w innym czasie śpiewamy, w innych sytuacjach, że tutaj bez tej zwrotki, tutaj zamieniamy to słowo na to i w tym piątym biegu śpiewamy tą trzecią zwrotkę jednak. No i Nicole oczywiście tam śpiewała zwrotki, a my tam z nią refreny. No i ona się przestraszyła, no bo ona no, tak średnio znała tekst, ale no na ręce sobie napisała i, i tak z tego mikrofonu tak chodziła i tak czytała i, <clears throat> i my się śmialiśmy.
Mm.
Ale no, mm, może jest coś takiego jeszcze, musiałabym pomyśleć. Hmm. Kurde. No na próbach zawsze jest zabawnie, no bo <laughs> my sobie czasami żartujemy. I pani tak na nas patrzy, taka przerażona się, ona się zastanawia, czy my żartujemy, czy mówimy na poważnie, czy co tu się dzieje. Um, ale no, taka fajna atmosfera jest między nami, jest bardzo luźnie. Um, <laughs> tak, jest bardzo luźnie. I jak na muzyce pani Jundzi zabiera telefony, to na chórze nie zabiera. I <laughs> Ale naprawdę jest bardzo, bardzo przyjemnie, tam jest bardzo fajna atmosfera i mamy nawet swoją własną grupkę na Messengerze, tylko bez pani osobno, <laughs> gdzie sobie tam piszemy.
Chociaż to. <laughs>
Ale tak, no to chyba na tyle.
Ja jeszcze dołączę, jak, <laughs> jako że ja realizuję dzisiaj transmisję. Y, Ja dołączę i się zapytam, czy, y, bo widzę, że tutaj chór jest stricte żeński i czy, czy, czy to wam nie przeszkadza w jakiś sposób? Dziękuję.
Eee, nie, w sensie sami swoi, nie? <laughs> Ale nie, naprawdę, w sensie mm,
A nie chciałabyś może, żeby dołączył ktoś, e, jakby to powiedzieć, no jakiś chłopak po prostu, żeby była taka grupka?
znaczy się, no, no jakby w sensie, powiem tak, że gdyby dołączył jakiś chłopak, no to nie miałabym nic przeciwko, no bo w sensie, no chór to jest chór i najważniejsze jest, żeby nie był taki, jakby to powiedzieć, było, było takie słowo, że, o, żeby nie był sztywny, żeby dało się z nim normalnie porozmawiać, no bo naprawdę, jeśli by dołączył żaden chłopak, to myślę, że niektóre dziewczyny by się ucieszyły. Um, no i fajnie by było mieć jakiś męski głos w tym.
No.
Tak. Ale stricte żeński też mi się bardzo podoba, jest super.
No, no to... <laughs> No, no to myślę, że to będzie na tyle. I dziękujemy bardzo.